Dzisiaj mam w testach elektrycznego Forda Mustanga Mach-E, ale nie jest to taki zwykły Mustang Mach-E, ponieważ on jest systemem BlueCruise, czyli systemem jazdy autonomicznej na autostradzie. No i wsiadam teraz do środka i jadę ten system na autostradę właśnie przetestować. Czyli na autostradzie można jechać nie trzymając kierownicy i nie dotykając pedałów gazu i hamulca. Samochód będzie jechał całkowicie autonomicznie, także w Polsce. Jadę teraz trasą S2, czyli to nie jest autostrada, tylko droga szybkiego ruchu i na tej drodze nie działa ten system autonomiczny, czyli nie zapala mi się tutaj wyświetlacz na niebiesko. Jadę w tej chwili w takim trybie semi autonomicznym. Jak puszczę teraz kierownicę, on teraz jedzie i dokładnie w ten sam sposób będzie jechał również na autostradzie, ale za chwilę będzie się domagał tego, żebym ja tą kierownicę przejął. O, trzymaj ręce na kierownicy. Ja na razie tej kierownicy jeszcze nie łapię. I on już w tej chwili tutaj zaczyna alarmować. Dobra. Ja teraz znowu łapię za kierownicę, więc teraz muszę ją trzymać, ale za kilka kilometrów wjeżdżamy na autostradę. Jak wjedziemy na autostradę, tutaj ten wyświetlacz mi się powinien zapalić na niebiesko i wtedy już będę mógł włączyć ten tryb BlueCruise, czyli ten tryb jazdy autonomicznej. Zaraz zobaczymy, jak to dokładnie działa. Wtedy będę mógł puścić kierownicę i będę mógł jechać dokładnie w ten sposób tym samochodem. I tak można przejechać nawet kilka tysięcy kilometrów, a wręcz jakbym chciał przejechać się po całej Europie, to 133 tysiące kilometrów autostrad można jechać dokładnie w ten sposób, nie trzymając kierownicy. Ale na razie jestem na SC, więc muszę trzymać ręce na kierownicy. I teraz wjeżdżamy na autostradę A2 z S2. W tej chwili cały czas mi tutaj pokazuje, tak jesteśmy już, zaraz będziemy na A2. O, tam jest znak A2. Wjazd na autostradę. Już teraz widać znaki, że kończy się droga szybkiego ruchu. Zaczyna się autostrada. Dokładnie za 50 metrów. Za 30 metrów. I teraz wjechaliśmy na autostradę. I w tym momencie patrzę, czy już tutaj rozpoznał. Rozpoznał, jest! BlueCruise włączone. Uważaj na drogę, bądź gotów przejąć kontrolę. Dokładnie. I teraz klikam sobie OK, wyłączam i w tej chwili tutaj jakiś szaleniec mnie wyprzedza z prawej strony, więc ja zjeżdżam sobie na prawy pas. Dobra. I zapalił się teraz wyświetlacz na niebiesko. Mam komunikat BlueCruise. O, nawet mi przejął w tej chwili nawet prędkość na 140 km mi ustawił. Ja sobie zmniejszę tę prędkość, ponieważ BlueCruise działa do 130, ale ustawię sobie 120 km na godzinę i teraz puszczam kierownicę. Dobra. I teraz mogę sobie jechać w ten sposób, czyli ten system działa w ten sposób, że ja nie muszę trzymać kierownicy, nie muszę dotykać pedałów gazu i hamulca. Samochód jedzie całkowicie teraz w trybie autonomicznym, ale warunek jest taki, że muszę patrzeć na drogę. Jeżeli ja gdziekolwiek spojrzę w bok albo zamknę oczy, to kamery, które są tutaj zainstalowane za kierownicą, zobaczą, że ja nie patrzę na drogę i wyłączą ten system. Więc ja Mogę jechać tak, nie muszę wcale kierownicy trzymać, ale muszę patrzeć na drogę. Ale jest to na pewno relaks w stosunku do takiej jazdy tradycyjnej, gdy się trzyma kierownicę. Teraz oczywiście, gdy się coś będzie działo na drodze, jak samochody będą hamowały, to nasz tutaj Mustang będzie też zwalniał. On na przykład dołącza się na nasz pas jakiś tir. Zobaczymy, czy go przepuści. O, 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 o. Wcisnął nam się ten tir, bo oczywiście nasz samochód go nie przepuścił. Dobra, włączam jeszcze raz. System BlueCruise. Dobra, a to była ciekawa sytuacja teraz. Dobra. Muszę go włączyć ponownie. Teraz nie, jeszcze nie. Teraz jest włączony, dobra. Teraz ustawiam prędkość sobie na 120 na godzinę. 110, 120, dobra. No i teraz jadę. No teraz za ciężarówką to będzie jechał te 97 w tej chwili, z tego co widzę. Więc żeby zmienić pasy, to ja muszę teraz już zmienić pas ręcznie. Ale po zmianie pasa mogę zdjąć ręce z kierownicy. Patrzę, czy się włączył ten BlueCruise. Jeszcze się nie... O, teraz się włączył, dobra. Tak? No i przydałoby się, żeby jeszcze zmieniał pasy, bo nie zmienia pasów. O, i teraz jedziemy właśnie w trybie tym BlueCruise. Czyli on jedzie teraz całkowicie autonomicznie, ale trzyma się cały czas tego samego pasa. I z tego co wiem, inni dziennikarze, którzy też testowali ten BlueCruise, to robili tak, że ustawiali się po prostu na prawym pasie, jechali razem z tymi ciężarówkami, powiedzieli, że i tak dla nich jest to wygodniejsze. Jazda z tą prędkością niecałe 100 na godzinę, ale totalny relaks, bo ustawiamy sobie taką jazdę, w tej chwili jedziemy w kierunku Łodzi, to do Łodzi można dojechać w ogóle nie trzymając kierownicy. Tylko ustawiamy się na tym prawym pasie, tą stówką samochód jedzie zupełnie sam. Ale nie można się zdrzemnąć, nie można oglądać Netflixa, nie można czytać książek, tylko trzeba cały czas patrzeć na drogę. Żeby nie była taka sytuacja, jak właśnie mieliśmy przed chwilą, czyli że ja sobie jadę i nagle ciężarówka mi tutaj wjeżdża. On by pewnie wyhamował, bo mieliśmy ostre hamowanie, to było hamowanie autonomiczne, on sam zaczął hamować. Natomiast ja już tutaj trzymałem pieczę i byłem gotów na to, żeby przejąć kontrolę. On powinien sobie z takimi sytuacjami też całkowicie poradzić. Ale przejedziemy się tutaj kilkadziesiąt kilometrów teraz w kierunku Łodzi i zobaczymy, jakie nas sytuacje teraz spotkają na tej drodze. Natomiast rzeczywiście super. Bo można sobie teraz oczywiście coś tam z rękoma, można na przykład kostkę Rubika sobie można układać. Aha, i to jest bardzo ważny system, na przykład, uwaga, ciekawostka, dla osób niemych. Osób, które nie mówią, ponieważ jak mają pasażera, jadą samochodem, to mogą z pasażerem w tym momencie rozmawiać. Mogą tutaj Migać rękoma, czyli mogą komunikować się z pasażerem, który siedzi obok, a nie muszą trzymać rąk na kierownicy tak jak w tradycyjnym samochodzie. Więc dla takich osób tego typu rozwiązanie naprawdę jest czymś zupełnie rewolucyjnym. Coś tu zapiszczało, jeszcze nie wiem co, zaraz zobaczymy. Dobra, zmieniłem pas, no i on jedzie zupełnie teraz samodzielnie. Tylko tą zmianę pasów trzeba robić ręcznie, więc raz na jakiś czas jak chcemy kogoś po prostu wyprzedzić, no to wtedy kierunkowskaz, zmieniamy pas i znowu puszczamy kierownicę. I tak sobie jedziemy. Dobra, to testujemy. No i dajmy na to, że jadę sobie teraz w tym trybie autonomicznym, czyli w tym systemie BlueCruise. Jadę już tak 600 km, jestem strasznie zmęczony, już mi się oczy kleją i zasypiam powoli i zasnąłem. I teraz zobaczymy, co zrobi ten system. Piszczy. A ja śpię. O! Przejmij kontrolę, dokładnie. <laughs> Czyli nie pozwala po prostu spać za kierownicą. On cały czas patrzy, czy ja widzę tą kierownicę i w tej chwili, jak już otworzyłem oczy, złapałem za kierownicę, to znowu BlueCruise mi się uaktywnił. Znowu mam tutaj ten niebieski ekran. No i teraz znowu mogę puścić kierownicę. Nogi zdjąć z pedałów gazu i hamulca. Jadę sobie teraz autonomicznie. Co prawda trochę za wolno, 80 na godzinę. Więc teraz włączyłem kierunkowskaz, tylko kierownicą lekko ruszyłem. Nie dotykam pedałów gazu i hamulca. O, i on mi sam przyspiesza teraz. Tak, ale widzę, że jeszcze mi się tutaj nie włączył ten BlueCruise, bo nie świeci się na niebiesko. Odbija się od pasów. I dlaczego mi się nie włączył teraz BlueCruise? Czemu teraz mi nie działa ten BlueCruise w ogóle? O, teraz działa BlueCruise, dobra. Dobra, i mam teraz włączony system BlueCruise. Tutaj widać na ekranie, że nawet mi świeci w tej chwili tutaj na niebiesko. I teraz mogę zupełnie, a uważaj na drogę, <laughs> nie mogę teraz gdziekolwiek indziej patrzeć. I teraz znowu puszczam kierownicę i sobie w ten sposób jadę. No, przyznam, że to jest fajna opcja. Kieruneczek, kierownicą tylko ruszę, żeby zmienić pas. Dobra, zmieniłem pas, puszczam kierownicę, znowu się włączył ten BlueCruise.
Fajny system. Dobra, wyprzedzają mnie dwa samochody, więc ja teraz dam się wyprzedzić. Czyli jednak to nie jest taki zupełnie autonomiczny system, bo ja cały czas muszę tutaj kontrolować, co się na tej drodze dzieje, bo jak chcę sobie wyprzedzić, no to zmieniam teraz pas, widzę, że tam za mną są samochody daleko. Znowu puszczam kierownicę. O, o, o. Trzymaj ręce na kierownicy. A po co? A, czy dobra, przez chwilę po zmianie pasa muszę trzymać te ręce na kierownicy, ale teraz już mogę puścić. Aha, czyli po zmianie pasa nie mogę sobie robić tak zupełnie nonszalancko, tak jak to zrobiłem, czyli że jedną ręką sobie zmieniłem pas, tylko muszę przytrzymać jeszcze przez chwilę kierownicę dwoma rękoma i teraz już mogę opuścić, on w tej chwili już jedzie w tym trybie BlueCruise. Warto na to patrzeć oczywiście. Tutaj fajnie, że ten ekran się tak rozświetla na niebiesko, bo ja wtedy od razu widzę, że ten system BlueCruise mam włączony i że teraz bezpiecznie mogę jechać w tym trybie autonomicznym. No i tak sobie można podróżować także po Polsce, ponieważ uwaga, ten system od lipca działa także w Polsce. Jest to za zgodą Unii Europejskiej na terenie autostrad w Unii Europejskiej 133 tysiące kilometrów autostrad, gdzie można włączyć ten system. Niestety nie można go włączyć na naszych eskach, chociaż nasze eski są bardzo dobrej jakości i tak jak zresztą tutaj Mariusz z Forda powiedział, wielokrotnie nasze eski są lepsze niż na przykład autostrady we Włoszech. Więc mam nadzieję, że w przyszłości taki BlueCruise zostanie rozszerzony również na drogi szybkiego ruchu, ale to już musi wyrazić zgodę Unia Europejska na tego typu zezwolenia, żeby można było właśnie jeździć w takim trybie autonomicznym także na eskach, a nie tylko i wyłącznie na autostradach. Ale na tych autostradach naszych na A1, na A2 spokojnie można jechać, tak jak to widać teraz na obrazku. Nie trzymam w ogóle kierownicy. Nie jest to taki system zupełnie oczywiście dla mnie nowy, ponieważ taka jazda semi-autonomiczna, czyli ten tempomat adaptacyjny jest dostępny już w każdym praktycznie nowym samochodzie, że możemy sobie puścić tą kierownicę, tylko różnica jest taka, że w tych samochodach standardowych po 5-10 sekundach musimy z powrotem przechwycić kierownicę. A tutaj tą kierownicę po prostu puszczamy i możemy jechać nawet przez 2 godziny, dajmy na to, czy 3 godziny, nie dotykając całkowicie kierownicy. Tylko jadę teraz tak. No fajnie. 89 km zostało nam zasięgu, więc musimy już powoli zacząć szukać ładowarki. I teraz jeszcze taki test. Jadę w tej chwili A2, zaraz mi się A2 skończy. Jadę teraz na S2, czyli skończy mi się autostrada i jestem bardzo ciekaw, jak zareaguje ten BlueCruise, bo on się powinien teoretycznie sam wyłączyć. Zobaczymy, kiedy on się wyłączy, w którym momencie wjazdu w tą S2. Mamy jeszcze teoretycznie 500 metrów. Informacja, że za 400 metrów będzie S2. Wyświetlacz mam cały czas niebieski, ja nie dotykam teraz kierownicy. Jadę sobie cały czas 120 na godzinę tym pasem, który zaraz zmieni się w S2 z A2. O, i dokładnie w tym momencie trzymaj ręce na kierownicy. No tak, i BlueCruise już mi się teraz wyłączył, bo już jestem teraz na S2. Czyli teraz już mam taki tradycyjny tempomat adaptacyjny, przejmij kontrolę. Dobra, przejąłem kontrolę, trzymam już ręce na kierownicy. Teraz oczywiście jadę w trybie tempomatu adaptacyjnego, czyli mam radar w tej chwili i samochód będzie zwalniał przed innymi autami, ale już muszę cały czas trzymać ręce na kierownicy. Mogę sobie co najwyżej puścić na kilka sekund, tak jak teraz, on oczywiście trzyma się tego pasa, ale za chwilę będzie mi tutaj piszczał, żebym trzymał kierownicę. Więc muszę już jechać trzymając ręce na kierownicy.